Cześć, witam. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Kolejna recenzja piwa domowego, tym razem po raz pierwszy na kanale browar domowy JanuSZEWsCY Brewery i piwo o nazwie Monobut. Na początek informacje na temat parametrów i składu tego piwa. Ekstrakt początkowy 15,5 stopnia BLG. Zawartość alkoholu 6,5%, goryczka na poziomie 75 IBU. Składniki: woda, słód pilzneński, chmiel Citra, drożdże Safale US 04. Data butelkowania 23 czerwca 2015. Najlepiej spożyć przed 30 września 2015. To tyle, jeśli chodzi o skład i parametry. Za moment przechodzimy do degustacji. Ok, browar domowy JanuSZEWscy, czyli JanuSZEWsCY Brewery, po raz pierwszy na kanale Monobut. Tak wygląda etykieta. Jest but, tak jak widać, i na etykiecie czytamy również single hop, single malt. Dokładnie, piwo niepasteryzowane i niefiltrowane, oczywiście, to też tutaj profesjonalnie na etykiecie ta informacja się znalazła. Jest to, biorąc pod uwagę parametry, piwo w stylu India Pale Ale, przy czym jest to piwo uwarzone na jednym tylko słodzie, na słodzie pilzneńskim i na jednym chmielu, czyli na chmielu Citra. Jeśli chodzi o India Pale Ale, to całkiem często pojawiają się piwa chmielone tylko jedną odmianą chmielu, single hopy, natomiast single malt, jeśli chodzi o IPA, nie jest już tak często stosowany, więc pod tym względem piwo jest interesujące samo w sobie. Browar domowy JanuSZEWscy, bardzo fajni, młodzi ludzie, bardzo aktywni, dlatego że pojawiają się na różnych piwnych imprezach i urządzają pokazy warzenia piwa metodami domowymi. Byli m.in. na Craft Beer Camp, pojawili się także m.in. na festynie piwa rzemieślniczego w Skorzęcinie, więc są naprawdę aktywni i sporo robią. Mają też swoje różne plany związane z piwowarstwem, ale czas pokaże, jak to wszystko się u nich potoczy. Natomiast dzisiaj spróbujemy Monobuta. Ok, pora otworzyć butelkę.
Piwo mamy otwarte. Co w aromacie? O, bardzo intensywna nuta chmielu amerykańskiego. I jak widzicie, coś się tutaj zaczyna dziać. Piwo żyje własnym życiem odrobinę, dlatego lepiej będzie, jak już tutaj ładnie przelejemy do szkła. Bo tak zwolna, zwolna, ale jednak troszeczkę zaczynało gaszować i za moment już by się zaczęło wydobywać z butelki. Natomiast zdążyłem wyczuć z butelki bardzo wyraźnie aromat amerykańskiego chmielu, bardzo intensywny. I szkło zdecydowanie potwierdza. No citra w całej okazałości, czyli intensywne cytrusy, ale nie tylko. Dlatego, że citra, jeżeli występuje w pojedynkę, nie tylko nam daje te nuty cytrusowe, z których słynie, ale wręcz bym powiedział, że daje takie całe tropikalne tło, naprawdę intensywne i słodkie do tego. Słodki jest ten aromat, słodkich owoców generalnie. Zdominowany przez cytrusy, przez owoce tropikalne. Bardzo ładnie pachnie to piwo. I ładnie się prezentuje w szkle. Barwa przybrudzonej pomarańczy jest opalizująca, ale nie można powiedzieć, że jest jakoś bardzo mocno zmętnione. Piana bujna, w zasadzie śnieżno-biała. Nie ma może idealnej struktury, dlatego że jest nieco większych i średnich pęcherzy, ale ta warstwa, którą mamy, jest całkiem zbita i naprawdę wygląda ta piana na solidną. Pod tym względem również plus. O, tak jak widzicie, piana się trzyma, nie ma tendencji do opadania. No i aromat. Aromat jest naprawdę bardzo intensywny, bardzo chmielowy. Zatem próbujemy browar domowy JanuSZEWsCY, Monobut. Wasze zdrowie, zdrowie młodych piwowarów również. Piwo intensywnie nagazowane, co jakby wynika poniekąd z tego, jak się zachowywało zaraz po otwarciu butelki. W smaku bardzo zbalansowane. Na pierwszy plan wysuwa się taka czysta słodowa słodycz, właśnie od słodu pilzneńskiego.
Więc pełni tutaj nie brakuje. Dalej mamy rozgrzewanie alkoholowe, co biorąc pod uwagę 6,5% czy około 6,5% nie jest aż tak dziwne, aczkolwiek wolałbym, żeby jednak w takim piwie jak to alkohol był nieco bardziej wycofany, nieco bardziej stonowany. Nie można powiedzieć, że tutaj to piwo ma jakiś alkoholowy posmak, absolutnie nie. Natomiast bardzo wyraźnie rozgrzewa. A wręcz bym powiedział, że takie intensywne nagazowanie w piwie temu wrażeniu rozgrzewania potrafi sprzyjać. I coś takiego właśnie mamy w tym przypadku. No, nagazowanie jest naprawdę bardzo mocne. Wręcz bym powiedział, że tak drapie w ustach, wypełnia usta dość, dość intensywnie. Cały czas czujemy chmiel amerykański, także w ustach. Zostawia taką bardzo przyjemną, perfumowaną nutę, taki perfumowany posmak cytrusowo-tropikalny, co jest bardzo, bardzo fajne. Goryczka intensywna, oszacowano ją tutaj na 75 IBU. <clears throat> I rzeczywiście może te 75 IBU tutaj być, dlatego że goryczka jest spora. Ma taki grejpfrutowo-ziołowy charakter, bardziej grejpfrutowy. Może nawet jest odrobinę zalegająca, ale odrobinę, taka, może nawet nie zalegająca, taka ściągająca w taki herbaciany sposób, grejpfrutowy właśnie. Generalnie ciekawe piwo. Jedyne tutaj dwa moje zastrzeżenia to zbyt intensywne nagazowanie. Może za dużo surowca do refermentacji, troszeczkę tutaj to nagazowanie zbytnio, zbytnio intensywne wyszło. To jest moja pierwsza uwaga. I druga uwaga to to rozgrzewanie alkoholowe. Niby teoretycznie no, w tego typu piwie ma prawo się pojawić przy woltażu tak rzędu 6,5%, może efektywnie nawet 7%. Aczkolwiek mimo wszystko wolałbym, żeby ten alkohol był nieco lepiej tutaj ułożony, przy czym zdaję sobie sprawę z tego, że w single malcie to też nie jest taka prosta sprawa, ale jeżeli chodzi o stronę chmielenia, jeżeli chodzi o stronę aromatu i goryczki, to w zasadzie ciężko się do czegokolwiek przyczepić i piwo w smaku samo w sobie również jest zbalansowane.
Odrobinę się odbija, ale przy tym nagazowaniu ciężko tego uniknąć. Tak czy siak, drobne tak naprawdę rzeczy, które można poprawić i myślę, że Monobut będzie bardzo udanym piwem na jednym słodzie i na jednym chmielu. Tak jak widzicie tutaj, o, spienia się cały czas w butelce dość intensywnie. Nie będzie już raczej tutaj nam z butelki wyskakiwać, aczkolwiek faktem jest, że coś tutaj jest na rzeczy, jeśli chodzi o refermentację tego piwa. Tak to wygląda JanuSZEWsCY Brewery Monobut, czyli India Pale Ale na jednym słodzie i na jednym chmielu, na chmielu Citra. W smaku i w aromacie piwo naprawdę udane, a o moich drobnych tutaj uwagach już powiedziałem. To wszystko z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie. Cześć.